Dzień dobry, kochane dzieci. Witam Was na kolejnej, piątej już lekcji z kształcenia słuchu. Na początku proszę popatrzcie na notatki z lekcji poprzedniej. To było coś w rodzaju takiego mini testu. Było to utrwalenie wiadomości, bardzo dużo ćwiczeń słuchowych. Właściwie można powiedzieć, że wszystkie te ćwiczenia były ćwiczeniami słuchowymi. Popatrzcie na pierwsze ćwiczenie. Trzeba było tam rozpoznać słuchowo interwały i takie one właśnie są, jak widać. W drugim ćwiczeniu trzeba było rozpoznać tryby trójdźwięków i mamy 6 przykładów. W trzecim ćwiczeniu należało rozpoznać rodzaje gam i widać, jakie tutaj one były. To jeszcze się może kićkać na tym etapie, na którym jesteście. Czwarte ćwiczenie, poukładaj takty melodii we właściwej kolejności. To jest wasze ulubione ćwiczenie, bo jest dość łatwe. No i ćwiczenie piąte, w którym trzeba było zapisać dyktando. Tam nie było prawie nic wiadomo, chyba oprócz metrum. I nawet i tonacja nie była dokładnie dookreślona. A tonacja jest G-dur. Jeszcze raz tutaj tak potrzymam na całość. O. Dobrze. No a dziś będziemy wprowadzać, moi drodzy, gamę d-moll, bo to już najwyższy czas na gamę d-moll naturalną, czyli inaczej eolską. Proszę sobie popatrzeć tutaj na gama d-moll. Jak zresztą sama nazwa wskazuje, D zaczyna się od dźwięku D. Pochodzi od gamy F-dur, bo już raz, że wiemy to z wiersza, zaraz sobie powtórzymy, a dwa, że powinniście już bardzo dobrze zaznajomić się z zasadą, że gamy równoległe, pierwsze dźwięki gamy równoległej dzieli tercja mała. Czyli pomiędzy pierwszym dźwiękiem gamy F-dur i pomiędzy pierwszym dźwiękiem gamy d-moll jest tercja mała. Między D i F jest tercja mała.
Jak ktoś jeszcze nie bardzo mi wierzy, no to proszę, między D i F jest tercja mała. Od F do D raz, dwa, trzy półtony. Tak. Jeszcze powtórzymy sobie ten fragment. O, wiersza. <clears throat> Jak się w pary dobierały, kotyliony miały białe. Część z nich z kluczem wiolinowym, część z altowym i basowym. I teraz jest najważniejsze. Gama C-dur z gamą A-moll nie mają przy kluczu znaków. Gama G-dur z gamą E-moll krzyżyk. Mają tylko jeden. Jaki krzyżyk? Fis. Gdzie zapisujemy ten krzyżyk? Na której linii? Na piątej. Gama F-dur z gamą d-moll mają jeden piękny bemol. I ten bemol jest na dźwięku B. Zapisywany na trzeciej linii. Proszę, popatrzcie. Mają jeden piękny bemol. No i gama F-dur to nic innego jak po prostu 8 klawiszy, 8 dźwięków. O, od dźwięku F do dźwięku F, z tym zastrzeżeniem, że zamiast H jest B. No posłuchajcie, tak to zabrzmi od F i w dół. I gama d-moll, dokładnie tak samo, od D do D, 8 klawiszy, 8 dźwięków, z zastrzeżeniem, że zamiast H jest dźwięk B. Czyli wszystkie białe klawisze za wyjątkiem B. Zamiast H jest B. H jest alterowane, czyli obniżone o pół tonu.
I przydałoby się zaśpiewać jeszcze to. Literowo proponuję na początku, powolutku, bardzo wolne tempo. D, E, F, G, A, B, C, D, D, C, B, A, G, F, E, D. I solmizacyjnie. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, fa, mi, re. Tak, no i budowa. Przypatrzymy się, przypatrzcie się, jaka jest budowa. Pomiędzy drugim i trzecim stopniem jest półton i pomiędzy piątym i szóstym stopniem jest półton, czyli dokładnie tak samo jak w każdej molowej naturalnej gamie. Dokładnie tak samo, jak to było. 8 dźwięków, 8 stopni, tetrachordy 2. 8 dźwięków, 8 stopni, każda gama ma. A w gamie molowej naturalnej są też dwa półtony pomiędzy drugim, trzecim, piątym, szóstym stopniem. Pomiędzy drugim, trzecim, piątym, szóstym, szóstym, piątym, trzecim, drugim stopniem. Jeszcze raz. Pomiędzy drugim, trzecim, piątym, szóstym, szóstym, piątym, trzecim, drugim stopniem. Tak, bardzo, bardzo molowo to brzmi, bardzo smutno. No prosiłabym, żebyście śpiewali to sobie. To są ważne rzeczy, żeby to śpiewać tutaj. Drugi, trzeci, piąty, szósty, szósty, Trzeci, drugi. I literowo będzie E, F, A, B, B, A, F, E. Przy okazji, jak będą ćwiczenia, nie zaszkodzi zapamiętać, że półton jest pomiędzy A i B, bo nie wszyscy może jeszcze to kojarzą, że to jest ten półton między A i B. Większość myślę, że tak, większość z Was, ale dla niektórych jeszcze nie zaszkodzi powtórzyć. Czyli pomiędzy E, E, F, A, B. Pomiędzy E, F, A, B, B, A, F, E dźwiękiem. I to samo. Oczywiście miałam na myśli półton, bo już znacie tą piosenkę, więc ja sobie pozwalam już takimi fragmentami śpiewać, nie całość. I pomiędzy, solmizacyjnie, pomiędzy mi, fa, la, si, si, la, fa, mi dźwiękiem. Tak, to są ważne rzeczy, czyli gama d-moll zaczyna się od dźwięku D. Wiedzieć należy absolutnie, że pochodzi od gamy F-dur, ta tercja mała w dół, że pochodzi od gamy F-dur i należy bezwzględnie wiedzieć, że jako że pochodzi od gamy F-dur, która ma jeden bemol, to gama d-moll z automatu, tak jak poprzednio i w poprzednich gamach C-dur i A-moll i G-dur i E-moll, też znaki przykluczowe się zgadzały, tak i tutaj. Jeden bemol, jeden bemol. To jest cecha wspólna tych gam, dlatego one są równoległe. Czyli pochodzi, jeszcze raz, gama d-moll pochodzi od dźwięku D. Jak każda gama ma 8 stopni, półtony między drugim i trzecim, piątym i szóstym stopniem, no i dwa tetrachordy. Wiadomo, że tetrachord to jest połowa gamy. Pierwszy tetrachord to są cztery pierwsze dźwięki gamy, czyli w tym przypadku D, E, F, G. I drugi tetrachord to są cztery kolejne dźwięki gamy, czyli w tym przypadku, w tym konkretnym demolowym przypadku A, B, C, D. No i tetrachord w dół D, C, B, A. No oczywiście wiadomo, że to będzie troszkę inaczej tu zapisane. I G, tetrachord pierwszy w dół, G, F, E, D. Bardzo proszę, żebyście to sobie przepisali.
No i również adnotację, że gama d-moll pochodzi od gamy F-dur. Aha, tu jeszcze może nie do końca widać, co to jest. O ten wyraz mi chodziło, no ale to już też się powtarza któryś raz, że naturalna, czyli eolska. Dobrze. I teraz tak, na chwilę zabieram to i przechodzę jeszcze do podręcznika, na stronę 97. Proszę sobie to przestudiować. 97 strona podręcznika, tabelka, możecie sobie zapisać, tak jak ja tutaj dwa wykrzykniki. <clears throat> Taki główny tytuł, temat tabelki, gamy równoległe. I proszę. Każdej gamie durowej odpowiada równoległa gama molowa, posiadająca te same znaki przykluczowe. Tak jak w wierszu. I tak jak tutaj ten przykład jest bardzo dobry. Bardzo dobrze to tłumaczy. Tonika równoległej gamy molowej jest oddalona o interwał tercji małej w dół od toniki gamy durowej. Tonika to nic innego jak pierwszy dźwięk gamy. Czyli gama F-dur zaczyna się od toniki, czyli od dźwięku F i jej gamą równoległą jest gama d-moll. 1 bemol na dźwięku B ma. Gama C-dur, jej gamą równoległą jest gama A-moll, nie mają żadnych znaków przy kluczu. I gama G-dur, jej gamą równoległą jest gama E-moll, mają jeden krzyżyk, fis. To musicie umieć na pamięć po prostu, jak taki wzór. A jeżeli nawet ktoś się tego nie nauczy, tak do końca na pamięć, to musi wiedzieć, że po prostu jeżeli ma do czynienia z gamą A-moll, to musi absolutnie bezwzględnie wiedzieć, że pochodzi ona od gamy C-dur i że nie ma żadnych znaków przy kluczu. Bo inaczej jak się wam to pokićka, to potem już się robi gąszcz. Już jest taka dżungla, że się nie da w tym połapać. I potem jest E-moll. Jeżeli wiemy, że jest gama E-moll, to musimy, jeżeli widzimy, przepraszam, nawet nie wiemy, jeżeli widzimy albo słyszymy, że jest gama E-moll, to musimy wiedzieć, że ona pochodzi od gamy G-dur.
I wtedy wiemy, że ma jeden krzyżyk. Bo to nas ratuje. W tych teoretycznych ćwiczeniach to nas ratuje. Że wiemy, że gama e-moll ma jeden krzyżyk z przyklucza. To samo w przypadku gamy d-moll. Widzimy, że ona ma jeden bemol, bemol B i że pochodzi od gamy F-dur. Jak to będziecie wiedzieć, to już jest bardzo dużo. No i teraz popatrzymy sobie na drugie ćwiczenie. Tutaj mamy już od razu, tak, od razu mamy zaśpiewaj melodię w tonacji d-moll eolskiej. No ale nie tak szybko. To znaczy może nie, bardzo nieliczni mogliby sobie z tym poradzić. Nie widząc oczywiście, nie rozpisując tego jeszcze w nutach. I ci nieliczni mogą sobie spróbować to zrobić tak po prostu zaśpiewać. Mogą. Mogą i jeżeli im się to uda, to po prostu nawet nie siódemka z plusem, a ósemka z plusem. Sobie mogą zanotować ósemeczkę z plusem. Ale my sobie teraz przejdziemy tutaj. O, i będziemy to robić tak po kroczek po kroczku. Ja to już zapisałam. Ja to już wcześniej tak sobie zapisałam tutaj, bo dosyć trudno się pisze tak po prostu na bieżąco. Ale proszę, mamy w pierwszym takcie, oczywiście jest to, nie zapominamy, gama d-moll eolska. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty stopień gamy d-moll eolskiej. Nic innego jak D, E, F, G. Jest D, E, F, G. W drugim takcie mamy trzeci, trzeci, drugi, pierwszy stopień. Rytm oczywiście każdy widzi, to jest bardzo prosty, więc nie ma problemu. Trzeci, drugi. F, E, D. Jest F, E, D. Tu sobie można po prostu tak to jeszcze zapisać. O, możecie sobie tak to popodpisywać. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. No, ledwo to widać, tak szczerze mówiąc. Jeszcze troszkę poprawię. Trzeci. I potem znowu mamy w trzecim takcie. Pierwszy stopień, drugi, trzeci, czwarty. Popatrzymy. Jest. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
I takt czwarty, dwa razy piąty stopień. Jaki dźwięk to jest piąty stopień? To jest ważne. Piątym stopniem gamy d-moll jest dźwięk A, jest dwa razy A. Można sobie to tutaj, o. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty, piąty. Dobrze, przechodzimy dalej do taktu piątego, w którym jest stopień siódmy, piąty i czwarty. Siódmy stopień, popatrzymy. Siódmy stopień to dźwięk C, piąty i czwarty, czyli mamy C, A, G. Jest C jako stopień siódmy, A jako stopień piąty, oj, bo wyszedł mi dziewiąty, tutaj, haha, piąty i stopień czwarty G. Dobrze. No i mamy takt kolejny, czyli już szósty, trzeci, czwarty, piąty. Przyjrzymy się. Trzeci, czwarty, piąty, czyli F, G, A. Jest F, G, A. Trzeci, czwarty, piąty. No i teraz mamy <clears throat> takt siódmy, w którym musimy zapisać stopień piąty, czwarty, trzeci, drugi. Piąty, czyli A, G, F, E. Piąty, czwarty, trzeci i drugi. No i dwa razy pierwszy, dwie półnuty. Pierwszy, no to każdy już wie, że to jest dźwięk D, to nie ma innego wyjścia. <clears throat> Dobrze, no to nic nam innego nie pozostaje, jak sobie to zagrać. Metrum 4/4. Rytm jest dość prosty, więc nie powinno być kłopotu. Oczywiście dla chętnych, dla śmiałków, dla challengerów jest zadanie, żeby zaśpiewać to a vista. Również można po zapisaniu. No to uwaga.
I zaczynamy. Śpiewamy literowo. <clears throat> Od dźwięku D. D, E, F, G, F, E, D, D, E, F, G, A, A, C, A, G, F, G, A, A, G, F, E, D, D. I solmizacyjnie. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re. Re, mi, fa, sol, la, la, do, la, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re. No i zadanie domowe jest właśnie takie, żeby zaśpiewać to literowo i solmizacyjnie z dodatkiem taktowania. I całość jeszcze sfilmuję do przepisania. Tak, to jest cała lekcja. Dziękuję Wam za lekcję. Do widzenia.